Wiadomości sportowe, Krzysztof Kuziemski, dobry wieczór. Anwil zakończył hegemonię Asseco Prokomu w Tauron Basket Lidze. W czwartym spotkaniu ćwierćfinałowym podopieczni trenera Bogicewicza wygrali z drużyną z Gdyni 71-56. Tym samym włocławianie zagwarantowali sobie występ w półfinale. Tam zagrają z PGE Turowem Zgorzelec.
Prokom to drużyna niemal legendarna. Nieprzerwanie od 9 lat zdobywała Mistrzostwo Polski i z sukcesami reprezentowała Polskę w rozgrywkach Euroligi. Dzisiaj włocławianie zakończyli ich hegemonię. W rywalizacji do trzech zwycięstw pokonali Asseco 3-1.
W końcu po tych 9 latach ktoś inny zdobędzie mistrzostwo. Na pewno to nie będzie Asseco w tym roku. No, walczyliśmy do końca, jak i oni. Nie wiedzieliśmy, że będzie bardzo ciężko.
Pierwsza kwarta spotkania była niezwykle wyrównana. Asseco Prokom nie pozwalał gospodarzom na zdobycie jakiejkolwiek przewagi. Momentami nawet prowadził. Jednak to Anwil chwilę później zaliczył serię 13-0. Gościom było bardzo trudno zniwelować taką przewagę. Dopiero po przerwie gdynianie potrafili zbliżyć się do gospodarzy na 8 punktów, ale Anwil nie pozwolił już na nic więcej i kontrolował sytuację. Podopieczni Bogicewicza pewnie wygrali 71-56 i awansowali do półfinału Tauron Basket Ligi.
Teraz 2 czy 3 dni odpoczynku będzie i będziemy się przygotowywać na Turów. No, łatwo nie będzie na pewno. Turów ma bardzo dobry skład.
Oni tak jak wy mają 12 koszykarzy.
Tak, właśnie długi, bardzo dobry skład. Każdy gra ten sam poziom, naprawdę mocny.
Najlepszym zawodnikiem Anwilu był Krzysztof Szubarga, który zdobył 11 punktów i 6 asyst. Włocławianie rywalizować będą w półfinale z PGE Turów Zgorzelec, który jako pierwszy zapewnił sobie start na tym etapie rozgrywek, pokonując Polpharmę Starogard Gdański.
Nietypowo, bo remisem po 73 zakończył się pierwszy mecz o brązowy medal pierwszej ligi koszykówki mężczyzn pomiędzy Polskim Cukrem Siden Toruń i AZS-em Kutno. O tym, kto stanie na podium, zadecyduje rewanż w Kutnie. Po przegranej 2-3 ze Śląskiem Wrocław Polski Cukier Siden musiał zadowolić się tylko walką o trzecie miejsce z AZS-em. Spotkanie dobrze rozpoczęli gospodarze, szybko obejmując prowadzenie 5-0. Jednak już w końcówce kwarty siła ich ataku znacznie zmalała. W 14 minucie Grzegorz Małecki wyprowadził drużynę z Kutna na minimalne prowadzenie.
Podstawowym faktorem dzisiaj jest element zmęczenia, tak? Kutno dosyć długo odpoczywało sobie przed tym dwumeczem. My byliśmy cały czas ku naszej radości oczywiście w walce.
Efektem zmęczenia, a zarazem największym mankamentem toruńskiej drużyny były liczne straty, po których goście wyprowadzali szybkie kontry. W spotkaniu bacznie przyglądał się były zawodnik Sidenu, a obecnie gracz AZS-u Arkadiusz Kobus. Koszykarz od pewnego czasu leczy kontuzję, dlatego w tym meczu przypadła mu rola widza.
Każdy mecz Kutno-Toruń miał swoją historię już od wielu, wielu lat i to są mecze, że tak powiem, derbowe, które rządzą się swoimi prawami. Myślę, że każda drużyna będzie walczyła całym sercem o zwycięstwo.
W końcówce spotkania Dawid Bręk wyprowadził AZS na pięciopunktowe prowadzenie, jednak dzięki punktom Lisewskiego i Perki Polski Cukier Siden tuż przed ostatnim gwizdkiem po raz kolejny doprowadził do wyrównania. Mecz zakończył się remisem po 73. Rewanż już za tydzień w Kutnie. Teraz garść informacji piłkarskich. W Ekstraklasie kobiet przegrana KKP. Bydgoszczanki uległy w Żywcu miejscowemu Mitechowi 0-3. W pierwszej lidze piłkarzy porażka Olimpii. Grudziądzanie musieli tym razem uznać wyższość Bogdanki Łęczna, przegrywając 1-2. W drugiej lidze porażka Elany. Torunianie przegrali na wyjeździe z Ruchem Zdzieszowice 0-3. Bydgoski Pałac Młodzieży był gospodarzem półfinałów Mistrzostw Polski kadetek. Gospodynie nie okazały się zbyt gościnne. Podopieczne Agaty Kopczyk pewnie awansowały do turnieju finałowego z pierwszego miejsca. Przegrały zaledwie jeden mecz.
Młode pałacanki były faworytkami nie tylko turnieju półfinałowego, to nadal kandydatki do walki o medale w głównej rywalizacji. W Bydgoszczy zaprezentowały się zespoły ze Starego Sącza, Dąbrowy Górniczej i Tomaszowa Mazowieckiego.
Idziemy jak burza. Czy jesteśmy faworytem? Nie wiem, nie chciałabym tego tak nazywać. Gramy turniej, gramy ten turniej dobrze, gramy ten turniej z meczu na mecz coraz lepiej.
Dotychczas pałacanki były w rewelacyjnej formie. W oficjalnych meczach w tym sezonie nie straciły jeszcze nawet seta. Podobnie było w turnieju ćwierćfinałowym rozgrywanym w Iławie. Wygrywały z siatkarkami z Krzeszowic, Szczecina oraz gospodyniami. W Bydgoszczy wygrały z Popradem oraz Darkfilem. Przegrały tylko w ostatnim spotkaniu z MKS-em.
Chciałabym, aby mój zespół zagrał dobre spotkanie, żebyśmy pokazały, że jeżeli mamy wygrać ten turniej i wejść do finału z trzema zwycięstwami, to chciałabym, żeby to zrobiły w sposób taki, jak należy.
Ostatecznie to właśnie bydgoszczanki razem z dąbrowiankami zagrają w finale Mistrzostw Polski Kadetek. Jak na razie nie wiadomo, kto będzie ich rywalem. Trwa cały czas drugi półfinał.
Spędzać na kilka sposobów. W Bydgoszczy chwilę urlopu wykorzystuje się na sportowo. W Myślęcinku pojawiło się kilkuset rowerzystów z całego kraju. Powód? Mazowia MTB Maraton, czyli największy w Polsce cykl maratonów rowerowych dla amatorów.
Każdy amator mógł wybrać odpowiedni dla siebie dystans. Do wyboru była 8-kilometrowa trasa hobby, 28 fit oraz najdłuższa mega, która wynosiła aż 54 km. Na starcie pojawiło się kilkuset zawodników.
Uwielbiam teren, uwielbiam jeździć po lesie, po trudnych sekcjach. Pozycja roweru na rowerze górskim jest dużo bardziej odpowiadająca mi niż na rowerze szosowym.
Lubimy po prostu, jest bezpieczniej w terenie jeździć, nie ma ruchu samochodów, może dlatego przyjemniej, świeże powietrze.
Olbrzymim atutem Leśnego Parku Kultury i Wypoczynku była zróżnicowana trasa.
Nie znam jeszcze tej trasy, Bydgoszcz pierwszy raz, ale miasto piękne.
Jestem tu pierwszy raz. Wczoraj spacerowaliśmy po mieście. Dzisiaj tutaj zrobiłem chwilowy objazd po tym parku. Przepięknie, piękne tereny rekreacyjne. Zazdroszczę.
Nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych fanów jazdy na rowerze. Po starcie wszystkich dorosłych uczestników odbył się także mini wyścig dla dzieci.
Są na przykład dołki, są góry, można jeździć trochę po tych dołach i górach, można podjeżdżać pod góry.
Jak jechałem tutaj, żeby pojeździć, przyjechać na ten wyścig, to zobaczyłem, jakie są góry. No to będzie duża rywalizacja między innymi zawodnikami.
Po Toruniu i Bydgoszczy Mazowia MTB zagości w Piasecznie, gdzie 19 maja odbędzie się kolejny etap letniego cyklu maratonów.
Przed chwileczką zakończył się finał Grand Prix Szwecji w Göteborgu. Zwyciężył Emil Sajfutdinow przed Chrisem Holderem i Niki Petersenem. Jarosław Hampel na miejscu czwartym. W sporcie dziś to wszystko. Spokojnej nocy, dobranoc.